Chcecie dowiedzieć się, na której parafii zapłacicie kartą, jakie nowe funkcje wprowadziło jakdojade, a także kto skomponował muzykę dla Mastercard? Oglądajcie! Jeśli poruszacie się komunikacją miejską i macie dosyć opóźnień autobusów i tramwajów, nasz klient jakdojade wyciąga do Was pomocną dłoń. Dzięki aplikacji na mapce będziecie mogli obserwować, gdzie aktualnie znajduje się Wasz transport, a także zobaczycie ewentualne opóźnienia i przyspieszenia. Aktualizacja jest dostępna jak na razie tylko w Warszawie i we Wrocławiu, ale już niedługo ekspansja na kolejne miasta. Jeśli interesują Was szczegóły tej aktualizacji, już niedługo w naszych social mediach wywiad z prezesem jakdojade Bartoszem Burkiem. Chodzicie do kościoła, ale jesteście tak nowocześni, że nie macie drobnych na tacę? Już niedługo koniec z takimi wymówkami. Przynajmniej jeśli mieszkacie w Budapeszcie, bo właśnie tam istnieje pierwsza parafia, która umożliwia przyjmowanie datków na tacę w trakcie mszy zbliżeniowo. Oczywiście płatności zbliżeniowe w kościołach nie są szczególną nowością, natomiast do tej pory nie było to możliwe w trakcie mszy. System nazywa się Automateusz od imienia jednego z apostołów. Mastercard testuje identyfikację dźwiękową marki. Podczas trwającego właśnie w Irlandii turnieju golfowego klienci, płacąc Mastercardem, usłyszą melodyjkę, którą skomponował Mike Shinoda z Linkin Park. Dodatkowo melodię można dowolnie interpretować i dostosowywać do sytuacji. Co myślicie o takim rozwiązaniu? Czy ma to szansę stać się nowym trendem? Dajcie nam znać w komentarzach, a ja się z Wami żegnam, widzimy się za tydzień. Cześć!